Szczęśliwy będzie, zobaczysz. Trzymam kciuki.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Zakopanem, w kompleksie, który nazywa się Kompleks Średniej Krokwi. Dzisiaj tutaj odbywają się niezwykłe zawody. Zawody o Puchar Tatr, w którym startują młodzicy i juniorzy. Ponad 200 zawodników bierze udział w tegorocznym Pucharze Tatr 2021. A naszą rozmówczynią jest pani Ewa Bilan-Stoch, która być może bardziej znana jest ze swoich artystycznych przedsięwzięć, ze swoich wystaw i różnego rodzaju projektów, ale jest też współorganizatorką takiego klubu sportowego Ewenement. Proszę troszeczkę o tym klubie opowiedzieć.
Założycielką wraz z mężem. No, klub działa od 2014 roku i w zasadzie coraz więcej zawodników zasila nasze szeregi. Stąd duża motywacja, żeby robić tego typu imprezy.
No właśnie, zorganizowaliście Państwo Puchar Tatr. Kto bierze udział w tym pucharze?
W Pucharze Tatr biorą udział zawodnicy z całej Polski. Mamy również dwa kluby ze Słowacji, chociaż bałam się, jak to będzie przy sytuacji covidowej, czy w ogóle uda im się przyjechać, ale tak, są razem z nami, cieszymy się i możemy rywalizować w tak mocnym składzie.
No właśnie, udało Wam się ściągnąć ponad 200 zawodników, chłopców i dziewcząt zresztą. Czy to było trudne zadanie?
Nie takie trudne. Tak naprawdę dzieciaki mają potrzebę rywalizacji, lubią ten styl życia, lubią się spotykać. Tutaj jakby no, same zawody są okazją właśnie do fajnego spotkania. Rodzice zorganizowali coś na kształt pikniku, można zjeść coś dobrego, spędzić miło czas. Także jest to fajna okazja, żeby po tym czasie zamknięcia móc się zobaczyć i pobyć ze sobą.
Co daje tym najmłodszym zawodnikom start właśnie w tego typu zawodach? No, to nie są typowe warunki dla tego sportu.
Walczą o dosyć atrakcyjne nagrody. Także no myślę, że samo to jest dla nich dużym przeżyciem. Oswajają się z tą rywalizacją, ale chcemy, żeby każdy tutaj czuł się wyjątkowo, więc każdy dostaje pamiątkowy plastron startowy, jest odznaczony specjalną plakietką, że jest naszym gościem, zawodnikiem, więc ma się każdy tutaj, każde dziecko ma się czuć wyjątkowo na tych zawodach.
Ja właśnie jeszcze pytałam o te warunki, no bo jak wiadomo, skoki narciarskie, te najważniejsze zawody odbywają się jednak zimą, prawda? No ale tutaj dzięki temu, że Średnia Krokiew, cały ten kompleks został zmodernizowany, właściwie odbudowany na nowo, tak można powiedzieć, i zresztą niedawno otwarty, bo dopiero w lipcu, 2 miesiące temu. No właśnie, troszeczkę o tych warunkach, bo tu powstały takie warunki, prawda, żeby ten sport uprawiać również latem.
To prawda, no było nasze marzenie, żeby zorganizować tutaj zawody. Poprzednia edycja miała miejsce w Chochołowie, gdzie no ci starsi zawodnicy nie mogli brać udziału, bo nie było dla nich obiektów, a tutaj już możemy wykorzystać każdą ze skoczni od najmniejszej do tej największej K95 i wszyscy mogą rywalizować.
Pani przygląda się tym najmłodszym zawodnikom zarówno w swoim klubie, jak i pewnie na takich właśnie zawodach, no już międzynarodowych, <laughs> jak się przed chwilą dowiedzieliśmy. Czy pani widzi tutaj takie talenty jak talent męża?
Oczywiście, że widać talenty, natomiast fajne jest to u dzieci, że to się też zmienia. Czasami komuś nie idzie przez jakiś czas i nagle jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki nagle skacze najdalej, więc to jest też fajne u tych dzieci, że to się zmienia i tak naprawdę wszystko może się zdarzyć.
A czy pani zdaniem w Polsce są szanse na to, żeby takie dzieci właśnie później kontynuowały swój rozwój właśnie w tej dziedzinie sportu?
I jak najbardziej tak. Myślę, że gdyby nie te szanse, to nie mielibyśmy motywacji, żeby to robić, a jednak wierzymy, że to wszystko może się udać.
Bardzo pani dziękuję. To była pani Ewa Bilan-Stoch, współorganizatorka zawodów o Puchar Tatr 2021. Dziękujemy ślicznie. Państwo pozostańcie jeszcze z nami, bo spróbujemy porozmawiać z zawodnikami, tymi najmłodszymi i z ich trenerami. Teraz Państwo widzicie, jak oni sobie świetnie radzą na tej najmniejszej skoczni i to są naprawdę zawodnicy, których wiek, no to spróbujemy zresztą zaraz się dowiedzieć, ile mają lat. No. Dzień dobry, czy mogłabym z tobą porozmawiać? Widziałam, że skoczyłeś przed chwilą, że oddałeś piękny skok. Powiedz, ile masz lat i skąd jesteś?
Mam 9 lat, jestem z Białego Dunajca. No.
A jak ci się dzisiaj skakało?
Dobrze.
A czy długo się musiałeś przygotowywać do takich zawodów? Właściwie od jakiego czasu trenujesz skoki narciarskie?
Za niedługo będzie rok.
O, to nie jest zbyt długo.
No.
Ale już wiesz, jak to się robi.
No. Jeszcze tak nie do końca.
Ale już bierzesz udział w bardzo poważnych zawodach, czyli robisz to dobrze, jak rozumiem.
No, ostatnio byłem trzeci.
No, to całkiem niezły wynik. A co byś chciał osiągnąć w tej karierze?
Nie. <laughs>
A dlaczego właśnie wybrałeś skoki?
No bo taty brat był skoczkiem, to tata mnie namówił, żebym skakał i no i po prostu tak.
Super, bardzo Ci dziękuję. Przedstaw się proszę.
Jest Bartłomiej Chowaniec.
Dziękuję ślicznie. To był, proszę Państwa, 9-letni Bartłomiej Chowaniec z Białego Dunajca, który właśnie przed chwilą oddał bardzo ładny skok. Jak Państwo słyszeliście, w poprzednich zawodach zajął trzecie miejsce, a trenuje od roku, więc to naprawdę jest spory sukces. Pokażemy Państwu teraz, jak wyglądają te skoki. Przypominam, jesteśmy na kompleksie Średnia Krokiew, kompleksie, który został całkiem niedawno zmodernizowany. Powstało tutaj nowoczesny wyciąg, powstała nowa skocznia, teraz jest ich tutaj kilka, są świetnie przygotowane również do zawodów, które można rozgrywać latem, jak Państwo widzicie, bez śniegu. Jesteśmy na terenie ośrodka, Centralnego Ośrodka Sportów, bo ten kompleks właśnie na takim mieści się na tym terenie. Kolejny zawodnik i to jest chyba dziewczynka. Nie wiem, czy się... Nie, chyba jednak chłopiec. Zaraz zresztą dziewczynka, tak, zaraz będziemy mogli zamienić z nią kilka słów. Cześć, dzień dobry, możemy dwa słowa z tobą zamienić? Chciałam zapytać, jak się skakało.
Dobrze.
Dobrze, czyli to był taki dobry skok, z którego jesteś zadowolona?
No nawet.
A powiedz, od kiedy trenujesz skoki narciarskie?
Nie wiem, chyba 3 lat.
Od 3 lat. A ile masz lat w tej chwili?
10.
Czyli jak miałaś 7 lat, to zaczęłaś, tak? Startować?
No 6.
6. A dlaczego wybrałaś ten sport?
Nie wiem, tata też skacze.
<laughs> Rozumiem, czyli to takie rodzinne zamiłowanie. A jak się nazywasz?
Milena.
Jeszcze raz?
Milena.
A na nazwisko jak masz?
Kula.
Dziękuję ci bardzo. A skąd jesteś jeszcze powiedz?
Ze Szczyrku.
A, dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry ponownie, szanowni Państwo, witamy serdecznie na
Zejdź ze skoku. Chciałam zapytać, jak ci się skakało.
No dobrze.
Zakopane Anno Domini 2021.
A jakie są warunki? Jak je oceniasz dzisiaj?
Nie wiem, to średnio czy jakoś tak.
A od kiedy skaczesz na nartach?
Sponsorami dzisiejszych zawodów są Ewenement Ski Jumping Team, Blachu Travel, PZD,
W zimie zaczęłam i skaczę pół roku.
Dopiero pół roku, a nie boisz się?
Cadillac i Centralny Ośrodek Sportu w Zakopanem.
Nie.
A co trzeba zrobić, żeby pokonać strach przed takim skokiem długim?
No, robić się i polecisz.
A o czym myślisz, jak tak lecisz?
Korzystając z tego, że jeszcze nie zaczęliśmy pierwszej serii w pierwszej grupie, chciałabym
Nie wiem, o skokach tak najbardziej.
Super, przedstaw się, jak masz na imię, ile masz lat?
przedstawić wynik dzisiejszego konkursu. Delegat techniczny PZN Andrzej Galica, asystent delegata technicznego
Zosia i mam 7 lat.
A jak masz na nazwisko i skąd jesteś?
PZN Wojciech Jurowicz, kierownik zawodów Tomasz Pochwała.
Wróbel i pochodzę z Bolęciny Sukowice.
Sędziowie Marcin Mąka, Jan Sapała, Tomasz Galica, Halina Purowa i Edward Przybyła.
Bardzo ci dziękujemy. O, proszę Państwa, jak słyszeliście, siedmioletnia zawodniczka, która trenuje skoki narciarskie od pół roku. I no, proszę bardzo, jak pięknie zapozowała.
Strona i na dzisiejszym wydarzeniu portal skijumping.pl.
Mówi, że się nie boi, że myśli o skokach i że to jest fajny sport.
Serdecznie pozdrawiamy skijumping.pl.
Proszę Państwa, jesteśmy na kompleksie Średniej Krokwi. Tutaj odbywa się Puchar Tatr w skokach narciarskich młodzików i juniorów. W tej chwili swoje starty rozpoczęli najmłodsi zawodnicy. To są zarówno dziewczynki, jak i chłopcy. Rozmawialiśmy tutaj już i z chłopcem, i z dziewczynkami, nawet z siedmioletnią zawodniczką, która dopiero od pół roku trenuje skoki, no ale świetnie, świetnie jej idzie. Rozmawialiśmy też z panią Ewą Bilan-Stoch, która założyła klub sportowy Ewenement, w którym trenuje właśnie młodych zawodników.
Czy są z nami na skoczni kibice?
Ona wraz z mężem Kamilem Stochem jest organizatorką tego pucharu.
Czy są z nami na skoczni jacyś kibice?
W pucharze bierze udział ponad 200 zawodników, nie tylko zresztą z klubów sportowych w Polsce, ale również ze Słowacji.
Jeżeli są, machać, to warto, prosimy, abyście krzyknęli, pomachajcie rękami. Zagrzejcie naszych zawodników do boju, oni tego potrzebują.
No ten skok chyba nie był najbardziej udany,
Zresztą my też w obecnych czasach potrzebujemy troszeczkę zagrzania nas do boju.
ale tak się przecież zdarza, zwłaszcza na początku kariery.
To ja jeszcze raz nieśmiało zapytam, czy są z nami jacyś kibice? Super, coś już na tej naszej wieży było słychać, więc jeszcze raz zapytam, czy są z nami kibice?
Proszę Państwa, na tych zawodach kibicami są jak na razie głównie rodzice sportowców.
To bardzo, bardzo uprzejmie w imieniu zawodników oraz swoim proszę teraz Państwa o brawa.
No i z tego, co mówiła organizatorka Pucharu Tatr Ewa Bilan-Stoch, to jest nie tylko impreza sportowa, ale też impreza taka rodzinna. To jest sposób na wspólne spędzanie czasu. Tutaj jest duży wkład rodziców, oni zorganizowali piknik. Można tutaj nie tylko przyglądać się skokom, nie tylko kibicować swoim pociechom, ale również miło spędzić czas. To jest nasze pierwsze wejście z dzisiejszych zawodów Pucharu Tatr. My będziemy tutaj jeszcze około południa, około godziny 12-13. Będzie tutaj wtedy również Kamil Stoch. Będą startować ci starsi zawodnicy właśnie na tej średniej krokwi.
Szanowni Państwo, w kwestiach organizacyjnych chciałabym powiedzieć, że za pawilonem znajduje się strefa piknikowa.
Wtedy przyjrzymy się, jakie skoki będą oddawali. A na razie żegnamy się z Państwem.
W tej strefie piknikowej jest stół uginający się od pyszności. Jeżeli